Minęło kilka wacht w morzu i docieramy ostatecznie do Belfastu. Port jest przyjazny nie tylko nam, lecz również takim, którzy pokład traktują jako miejsce, gdzie można z innymi seniorami wypić spokojnie piwko. Bezpośrednio sąsiadujące nabrzeże oferuje nam darmowe występy muzyczne. Ci, których nie zachwyci operowy głos Mary McCabe, mogą posłuchać irlandzkiej kapeli country. Wybór jest znaczny, tym bardziej, że scena otwarta jest dzisiaj dla wszystkich, z czego skwapliwie korzystam. Jak tu nie odwiedzić typowego wiktoriańskiego pubu? Zaliczamy go, by uraczyć się obowiązkowo kuflem Guinnessa. Wybieramy jego część ogródkową, pokrytą wielkimi muralami zawierającymi również akcenty polskie. Wycieczka po mieście jest już tylko mało znaczącym dodatkiem. Główną atrakcją Belfastu pozostaje ostatecznie Muzeum Titanica. Fakt, że to właśnie w tutejszej stoczni powstało to cudo techniki, natchnęło lokalne władze, by stworzyć wielki multimedialny pawilon satysfakcjonujący żądnych wiedzy turystów. Są tu podobno skrzypce, które uratowały życie muzyka dzięki temu, że ich futerał dodał pływalności skrzypkowi, gdy wyskoczył on do wody w momencie katastrofy. Atrakcyjność tejże ekspozycji bazuje jednak tylko na multimediach. Dlatego większe wrażenie na nas wywiera wizyta na statku pomocniczym obsługującym Titanica. Wyeksponowano go w suchym doku nieopodal. Rewelacją jest tu przy okazji furta zamykająca dok. Niech będzie zagadką do rozwiązania, jak ten wyprofilowany kadłub otwierał oraz zamykał przestrzeń basenu naprawczego.